Cześć kochani! Witamy w nowym filmie, w którym dziś przyjrzymy się fascynującym znakom, które pomogą Ci rozpoznać, czy kobieta jest Tobą zainteresowana na podstawie sposobu, w jaki Cię wita. Zwróć uwagę, ponieważ te informacje mogą zmienić Twoją perspektywę. Zanim przejdziesz dalej, nie zapomnij zasubskrybować i aktywować dzwonka. Codziennie udostępniam wartościowe treści i jestem pewien, że nie będziesz chciał ich przegapić. Zaczynajmy. Kiedy czujemy się do kogoś pociągnięci, pierwszą rzeczą, o której się zastanawiamy, jest to, czy to uczucie jest odwzajemnione. Jednak często trudno to rozszyfrować, ponieważ znaki mogą być niejednoznaczne. Czasami wydają się jasne, innym razem sprzeczne. Ale nie martw się. Dzisiaj rozwiejemy wszystkie Twoje wątpliwości. Przed analizą znaków kluczowe jest określenie emocji, jakie u niej wywołujesz. Czy wydaje się podekscytowana, niespokojna, nerwowa lub szczęśliwa w Twojej obecności? Uważnie obserwuj jej reakcję i jeśli to konieczne, zatrzymaj wideo, aby się zastanowić. Często pomijamy ten moment, ale zawiera on cenne informacje. Prepowitanie następuje przed formalnym powitaniem, gdy już ją widzisz, a jej reakcja cię zdradza. Na przykład, jeśli unosi brwi i uśmiecha się, gdy przychodzisz, jest to wyraźny znak zainteresowania. Jeśli kobieta jest nieśmiała, może później opuścić wzrok, pokazując nieśmiałość. Z drugiej strony, jeśli jest pewna siebie, będzie utrzymywać kontakt wzrokowy, szeroko się uśmiechać, a nawet przyjmie uwodzicielską postawę. Te gesty, takie jak gryzienie wargi lub mruganie, są nieświadomymi mikroekspresjami, które ujawniają jej zainteresowanie. Szczery uśmiech obejmuje nie tylko usta, ale także oczy. Jeśli na twój widok pojawiają się tak zwane kurze łapki, oznacza to, że ich radość jest szczera. To wyraźny znak, że cieszą się z twojego towarzystwa. Poza samym gestem obserwuj, jak ona to robi. W niektórych krajach pocałunek w policzek jest powszechny, ale jeśli próbuje sprawić, byś to poczuł, lekko ściskając usta, to dlatego, że chce się wyróżnić. Jeśli pochyla się ku tobie podczas rozmowy, szuka bliskości. Ten nieświadomy gest pokazuje jego chęć zmniejszenia fizycznego dystansu. Zmierz, ile czasu spędza patrząc ci w oczy.
Jeśli jest to znacznie dłużej niż z innymi, to dlatego, że jest tobą zauroczony. Jeśli jest figlarny i dokucza ci, zwłaszcza niegrzecznymi komentarzami, może to być jego sposób na flirtowanie. Porównaj, jak inni cię traktują. Jeśli jesteś jedyną osobą, która otrzymuje ciepłe spojrzenia lub szczególną uwagę, to pewny znak. Jeśli ten film do ciebie przemówił, nie zapomnij zostawić lajka i napisać, ile znaków zauważyłeś u tej wyjątkowej osoby. Twoja interakcja jest moją największą motywacją. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, na co czekasz? Dołącz do tej społeczności pełnej miłości i nauki. Do zobaczenia w następnym filmie z kolejnymi sekretami serca.